Buongiorno, my amigo.
Cyk, cyk. O, witaj, witaj. Kolejny dzień.
No.
Nie wiem, oglądałeś kiedyś Bladiego, czy nie?
Eee, youtubera czy grę? <laughs> Nie, ba Baldi była gra, o co chodzi.
YouTubera.
Eee, coś tam kiedyś oglądałem.
No. Mi się to jego... Kurde, nie pamiętam. On miał takie przywitanie zawsze.
Jakie?
No właśnie nie pamiętam.
Okej, miał takie przywitanie, nie pamiętam.
Tak, dokładnie.
Miał jakieś takie... Takie jakieś...
Takie inne.
No, jak, no jakieś takie, no.
Inne. No, takie o.
No, takie co się w nim tak, co z tymi tam... No. Wiesz, co chodzi.
Dokładnie. Wiem.
Never miał mydło i skarpetę w biurku.
Ciekawe, po co mu to. Czekaj, a z kim on ma cele?
Z Mordekajem. Nie wiem, choć się domyślam.
Jakby miał jeszcze z Darwixem albo z kimś takim, to wtedy zrozumiem. Zestaw skarpetowy.
Zestaw skarpetowy, Jezu, to ma teraz inne znaczenie. Zestaw skarpetowy nabrało nowego znaczenia. Kucor, Major, Sowiet, Darwix, Never, Dawid.
Dokładnie. Zestaw skarpetowy.
Hmm.
Chciałbyś dostać pod choinkę?
Nie. E, Kucor, nie, a czy nie miałem dla Conora. Ale miałem dla Nevera, Major i Sowieta i Kucora. O, tam jest Sowiet, tu jest Kucor. Major, Sowiet, Major jest tu. Never jest tu. I git. Dobra.
No, przydałoby się zaraz trochę też pouczyć.
No.
Bo będzie trzeba oblać strażnika.
Gorącą czekoladą.
No. Gorąca czekolada.
Gorąco dwadzieścia cztery na siedem.
Hmm.
Kupię znowu aż przyjdę na czekoladę.
Lina, Jezu, lina. Darwix leży pobity.
To dobrze, ciekawe kto mu ten, kto go pobił.
E, dobra, ten pilnik nie będzie mi już potrzebny, to drewno też mi już nie będzie potrzebne. Więc to spuszczę w kiblu. Hmm, potrzebuję teraz tak. Potrzebuję trzy taśmy i czekoladę.
Taśmy po co? Czekaj, ja, ja już nie pamiętam ucieczki z tego więzienia.
Taśmy do łopaty.
No.
Mm. W sumie to by się cztery taśmy jednak przydały, nie trzy.
A dobra, już mi się przypomniała ucieczka. Nie, jak to się robi.
Spoko.
On ma super plan. Wejść na dach.
Okej, to brzmi realnie, to brzmi sensownie. Aha, potrzebuję jeszcze czekolady.
Szkoda, że tego nie zapisuję. Ile razy mówisz.
Nie wiem, któryś już teraz na pewno mówię.
W ostatnim odcinku bym ci powiedział.
No.
Ile razy powiedziałem.
Jestem ciekaw, ile odcinków zdążę nagrać do północy.
Mam podejrzenie, że skończysz serię całą.
Hm. No nie no, jeszcze będę musiał Remainsa trochę nagrać, bo wiesz, tak dwie serie na przemian muszą być.
No, no ale Escapist skończysz, na pewno.
No, jak będę do drugiej, trzeciej siedział, to pewnie ta.
Nie, to się szybko robi.
A ty będziesz mi towarzyszył.
Dokładnie. Do północy na pewno.
Dobra, potrzebuję tą czekoladę jeszcze znaleźć. Albo tego przeszukałem jeszcze raz cele, mimo tego, że już raz dzisiaj przeszukiwałem.
Może się coś zmieniło.
Raczej nie, ale może po prostu nie widziałem czegoś. A w sumie wziąłbym klej. Hmm.
Po co ci klej?
Do atrapy cegły.
Ja bym wolał jednak dać Derwixowi.
Hmm. Pomadkę? Mówisz?
Dokładnie.
<clears throat>
Pomadka dla teściowej, albo szminka dla teściowej, kropelka.
Major, Never, Connor, Connor, Never, Dawid.
<laughs> Mordekaj miał banany. Pewnie dla tego, dla Connora. Ile jest tu murzynów?
Nie wiem. Mordekaj, chyba dla ciebie też miałem książkę. Nie. Major i dwa razy Never. Never, kolego, chodź. Odebrałem ci dwa razy pracę, ale za to dam ci dwie książki. Co ty na to? Sowiet Major, dobra.
Mm, Safir, co sprzedajesz? Gówno. Dobra, to jeszcze trzeba sprawdzić, co sprzedaje Mordekaj. Też gówno. Dobra, to ja się idę dalej uczyć.
Ile masz inteligencji?
Yy, sześćdziesiąt siedem.
A potrzebujesz ile?
Mm, osiemdziesiąt. A gdzieś się pobili, może zdążę przeszukać. Potrzebuję czekoladę. No nie, nie ma. Dobra, to jest tak. Tutaj jakbym przeszedł czerwonym kluczem, to się nie da. Ale... Jest tu jakieś przejście? Nie.
No jak ty chcesz uciec? Że co ty chcesz zrobić?
O, tu jest czerwony klucz, to ja mógłbym przejść tutaj. Tu, tutaj, tutaj, tutaj.
Aha.
I tutaj się wykopać. Aż nie, bo tutaj chodzą strażnicy, to i tak musiałbym tam. Dobra, to muszę tam.
Zrób bunt.
Hmm. To?
Bunt.
O.
Dałoby się chyba.
Dałoby się. O, nikt nie ma czekolady, pobij się ktoś, niech ktoś miejer posiada czekoladę. Nie patrzę moje klejnoty, mówi to kucor.
Never powinien mieć czekoladę. Chyba że rozdał całą.
Hmm. O, zmieniły się chyba te. Aha, tylko Safir teraz handluje. Eee.
No i mnie zajebał.
O.
Nie, strażnik.
Wormsy.
Wszyscy jesteście śmieciami, bardzo pocieszające. No i dobra, no to koniec.
Czyli co, następnego dnia mieszka?
Co?
Czy jeszcze nie?
Nie.